Zostałem wezwany do konsulatu generalnego w Charkowie. Tam mogłem odebrać szyfrowaną wiadomość. Postanowiłem, że placówka musi zostać opróżniona z żon i dzieci. Przyszła jakaś depesza, no i ona już wskazywała godzinę, która się potwierdziła następnego ranka. Zobaczyłem grupę ludzi, którzy sprawdzają repertuar na następne dni. Miałem ochotę przez chwilę nawet podejść do nich i powiedzieć im, że nie ma sensu kupować biletów. Mnie obudził ten wybuch rakiet. Uderzyły w Browary czy w lotnisko Boryspol. W interesie nas wszystkich jest Rosja stabilna, transformująca się demokratycznie. Rosja, która jest naszym partnerem wobec innych wrogich czy niestabilnych, nieprzewidywalnych podmiotów. Tylko taka Rosja po prostu w przyrodzie nie istnieje. To nie o to chodzi, że ja się palę do tego, żeby wysłać polską armię na Ukrainę, rozpocząć wojnę z Rosją, ale po prostu może się to okazać najlepsze ze złych rozwiązań, jakie przed sobą mamy.
Fronty wojny. Zapraszają Marcin Wyrwał i Edyta Żemła.
Witam Państwa w podcaście Fronty Wojny. Studio nie to co zwykle, trochę wyjątkowe, ale dlatego, że i gość wyjątkowy. Bartosz Cichocki, był ambasador Rzeczpospolitej na Ukrainie. Ten człowiek, który kiedy wszystkie korpusy dyplomatyczne zwijały się z Kijowa, bo Rosja masowo uderzyła na Ukrainę, on został z dwoma tylko ludźmi w tej naszej polskiej ambasadzie. Te wspomnienia, panie ambasadorze, wciąż są żywe, czy jakoś się zacierają? Od tego zaczniemy, bo na pewno dużo będziemy rozmawiali też o sytuacji bardzo bieżącej.
Im więcej czasu upływa, tym więcej zanika gdzieś takich złych wspomnień, ale w sile pozostają te wspomnienia dobre właśnie o dwóch przyjaciołach, o takich przyjaciołach przyjacielach już na zawsze, o charakterach, które w sobie odkryliśmy, o ludziach, których nie poznalibyśmy, tak jak pana bym nie poznał, czy innych korespondentów polskich, którzy wtedy przyjeżdżali. Jakoś zostaje ze mną ta pamięć o odwadze, o poświęceniu, o wspólnocie, o tym, że stanęliśmy ramię w ramię, my Polacy między sobą. Dla nas ogromne znaczenie miało obserwowanie wydarzeń na granicy i w Polsce, jak nasi rodacy I państwo, i społeczeństwo, i rząd, i społeczeństwo, i opozycja, i rząd, i społeczeństwo stanęli na wysokości zadania. To nas niosło ogromnie. A odchodzą jakoś tak zapomnienia. No wiadomo, że był strach, że była niepewność, że nie każdy dał radę, że każdy z nas miał chwilę zwątpienia i jakiegoś tam no, słabsze dni. Ale to są takie rzeczy oczywiście, których są takie wydarzenia w naszym życiu, które na pewno każdy z nas pamięta. Każdy z nas pamięta, gdzie był i co robił, kiedy terroryści uderzyli w World Trade Center. Wszyscy pamiętamy pewnie początki COVID-u i wszyscy będziemy pamiętać i każdy ma jakieś swoje przeżycia tego 22 lutego 22 roku i oczywiście nic tego nie zatrze.
A pan jak wspomina ten konkretny dzień, kiedy przyszła informacja, że to już naprawdę się zaczęło? Pan wiedział wcześniej, prawda?
To jest trochę dłuższy okres, bo ta publiczna debata, że będzie wojna, nie będzie wojny, ona się toczyła gdzieś od chyba października 21 roku i myśmy już wtedy zaczęli przygotowania. Półtora tygodnia przed inwazją na Ukrainie był z wizytą minister Zbigniew Rau, wtedy jako przewodniczący OBWE, i myśmy pojechali z ministrem Rauem do Charkowa spotkać się z prezydentem Zełenskim i pierwotny plan był taki, że mieliśmy odwiedzić też stanicę ługańską na ówczesnej linii kontaktu, co się okazało niemożliwe ponoć z przyczyn pogodowych, chociaż teraz można mieć wątpliwości. W każdym razie nigdy nie dotarłem do tej stanicy ługańskiej, już być może nie dotrę. I kiedy minister Rau wsiadł do samolotu i poleciał, myśmy mieli wracać samochodami następnego dnia do Kijowa, no to zostałem wezwany do konsulatu generalnego w Charkowie. Wtedy no, po raz kolejny się przekonałem, jak dobrą inwestycją była polska inwestycja w konsulaty generalne. Myśmy mieli sieć 5 takich konsulatów przed wojną i tam mogłem odebrać szyfrowaną wiadomość, która no, po przeczytaniu której postanowiłem, że placówka musi zostać opróżniona z żon i dzieci, że muszą zostać tylko już dyplomaci, ci, którzy są naprawdę niezbędni, więc wykorzystałem tą covidową klauzulę i wysłałem większość zespołu na pracę z dystansu, bo nasze żony też pracowały na placówce.
Więc to nie była ewakuacja. Mogliśmy uczciwie odpowiadać na pytanie, że się nie ewakuujemy, no ale w ciągu weekendu, bo to był piątek wieczór, kiedy dostałem tę wiadomość, do poniedziałku naszych rodzin nie było i to było bardzo ważne. Ja znam kilka przypadków ambasad, które zostały z nowonarodzonymi dziećmi i z żonami, i to naprawdę podziwiam tych kolegów, jak sobie dali radę. Dzisiaj właśnie się spotkałem wcześniej z kolegą, który był ambasadorem Holandii na Ukrainie, teraz jest w Polsce. Opowiadał mi, jak gotował spaghetti osobiście dla dużej grupy osób, która została. No a dzień...
O, to ja pamiętam pana, jak pan gotował spaghetti. Już nie pamiętam, czy to było spaghetti, ale pamiętam, że właśnie dla tych dwóch swoich oficerów i dla nas, dziennikarzy, <laughs> jakąś potrawę pewnego dnia w ambasadzie.
No, może to był jakiś wyjątkowy przypadek, bo ku naszemu zadowoleniu okazało się, że pułkownik Mariusz Sadowski, zastępca atasze obrony, jest kulinarnym mistrzem i to on nas w zasadzie karmił jakimiś niezwykle wyszukanymi daniami, bo on miał jedną zasadę, że on nie gotuje prostych dań, więc gotował nieproste dania, ale może się zdarzyło, że jakąś jajecznicę może ja zrobiłem. Natomiast dzień przed inwazją był bardzo intensywny, bo wizytę w Kijowie złożył prezydent Andrzej Duda i prezydent Litwy Gitanas Nausėda. Już wyczuwało się tę atmosferę. To było naprawdę na dużym ryzyku wizyta. Jeśli weźmiemy pod uwagę, że prezydent USA, że Secret Service i te wszystkie służby pozwoliły prezydentowi USA złożyć wizytę w Kijowie bodajże rok po inwazji, to doceńmy no, naprawdę taką odwagę i determinację naszych regionalnych przywódców. No ale oni około chyba czwartej wyjechali, a ja zostałem wezwany do ambasady, bo też przyszła jakaś depesza, no i ona już wskazywała godzinę, która się potwierdziła następnego ranka.
Konkretną godzinę.
Pamiętam, no to był luty, to już było ciemno, jak wychodziłem z ambasady, naprzeciwko, jak pan wie, pan dobrze zna tę okolice, jest teatr i zobaczyłem grupę ludzi, którzy sprawdzają repertuar na następne dni i poczułem się jak w jakimś kinie absurdu. Miałem ochotę przez chwilę nawet podejść do nich i powiedzieć im, żeby no nie ma sensu kupować biletów, bo ten teatr nie będzie pewnie przez dłuższy czas niczego grał. I nie wiem, jeszcze na takim jakimś odruchu rutyny pojechałem nocować do domu. Normalnie, a moja sypialnia była na najwyższym piętrze, 12. piętrze budynku nieopodal ambasady, otoczona biurami kolei ukraińskiego odpowiednika PKP, więc to nie był chyba najmądrzejszy wybór, <laughs> żeby początek wojny na wysoko nad ziemią spędzać. No i tam I tam mnie obudził ten wybuch rakiet, w które uderzyły czy w Browary, czy w lotnisko Boryspol. Akurat miałem tak okna ustawione, że tą łunę bardzo dobrze było widać. No i no tak, to na pewno zostanie w pamięci przełączenie się na ten tryb wojenny.
I w momencie, kiedy mieliśmy w zasadzie, bo przecież rozmawiamy tuż obok 24 lutego, obok trzeciej rocznicy właśnie tej masowej inwazji Rosji na Ukrainę, w momencie, kiedy mieliśmy wspominać tamten czas, tamte dni, okazuje się, że przyszły wydarzenia, które w zasadzie przyćmiewają tą rocznicę, bo od kilku dni tyle się dzieje. Najpierw konferencja bezpieczeństwa w Monachium w weekend, potem błyskawicznie europejska konferencja w Paryżu i Rosja spotyka się ze Stanami Zjednoczonymi w Rijadzie. Pan już jest poza polityką, ale głębokie kontakty zostały. Co one mówią o tym, co się teraz dzieje, o naszej sytuacji? Jak mówię naszej, to myślę naszej Polaków, Ukraińców, naszego regionu.
Obawiam się, że zbieramy owoce naszej własnej, naszej, czyli zachodniej, transatlantyckiej, tak, naszego niezdecydowania, naszego kunktatorstwa może w niektórych stolicach, nie mówię akurat o Warszawie, tego, że trudno nam było pokonywać pewnie jakieś bariery psychologiczne i wesprzeć Ukrainę na tyle, by odrzuciła Rosjan nie tylko z obwodu kijowskiego, ale i na wschodzie. Jakby dawkowaliśmy, to było bardzo wyraźnie widać ze strony administracji amerykańskiej Joe Bidena, która oczywiście odegrała kluczową rolę. No wiadomo, że jest tylko jedno supermocarstwo na świecie i wyraźny lider tej transatlantyckiej rodziny, ale to takie dawkowanie pomocy, żeby Ukraina nie przegrała. Myśmy zawsze podkreślali, że Ukraina ma wygrać, a Rosja ma przegrać. Natomiast wizja,
Ale to nie było powszechne stwierdzenie. Ja pamiętam, co mówił wtedy prezydent Biden, prawda? Że trzeba tak zrobić, żeby Rosja nie wygrała, Ukraina nie przegrała. Co to miało w ogóle oznaczać?
no to jest inny poziom ambicji i on wynikał.
Czy to był kanclerz Scholz? Teraz nie pamiętam, oni się przerzucali tego rodzaju, tak.
Tutaj chyba było podobnie. Tu było podobnie i to nie są tylko moje domysły, bo ja z kolegami ambasadorami czy koleżankami ambasadorami byłem w kontakcie nawet wtedy, kiedy część z nich wyjechała do Lwowa, czy do Czerniowców, czy do Zamościa, czy do Rzeszowa.
Wielokrotnie się spotkałem, ale nie tylko z ambasadorami, może nawet nie przede wszystkim z ambasadorami państw NATO, ale też tego globalnego południa, koledzy z państw arabskich, afrykańskich przychodzili, czy jakoś się kontaktowaliśmy. Oni stawiali znak równości, czego nigdy nie mogłem zrozumieć, między zwycięstwem Ukrainy w tej wojnie obronnej, a rozpadem Rosji. Moim zdaniem postawa i Stanów Zjednoczonych, i Niemiec wynikała ze strachu, że coś złego się stanie z Rosją, jeśli Ukrainie się uda. Nigdy mnie to nie przekonywało, ale no jest widocznie tak, to jest głęboko, jak się cofniemy wstecz, nie wiem, do Kongresu Wiedeńskiego, wojen napoleońskich, czy że te państwa zachodnie nadal są podświadomie jakoś skupione na Rosji. Te państwa pomiędzy nie interesują ich aż tak bardzo, nie przeżywają naszego losu aż tak bardzo. Brutalna prawda jest taka, że są gotowe poświęcić Ukrainę. Miejmy nadzieję, że to nie dotyczy państw Europy Środkowej, które już są w NATO. Byle no właśnie na tym obszarze eurazjatyckim nie doszło do jakiejś katastrofy, która, nie wiem, wielokrotnie słyszałem, no ale słuchaj, oni mają arsenał nuklearny, no ale czy to znaczy, że oni mają nas wszystkich napadać i wy będziecie tak oddawać kolejne kraje, kolejne terytoria? No, jeśli Rosja, tutaj się zgadzam, Rosja prowadzi politykę samobójczą. To się prędzej niż później bardzo źle skończy dla Rosji, no ale to jest jej wybór, na który my mamy ograniczony wpływ. My jasno mówimy Rosji, jakby szanujcie prawo międzynarodowe, wszystko, o wszystkim się da porozmawiać, używanie siły w stosunkach międzynarodowych to jest najgorszy wybór, no ale no nie jesteśmy słuchani.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.